Żarcie dla psów, a nie ludzi. W dodatku strasznie śmierdzi. Dobra, wyobrażę sobie, że to jest coś smacznego i to zjem. Fu, co za ohyda! Co to? Miska? Chcesz, żebym jadła karmę z miski jak piesek? Okej, jeśli w ten sposób to będzie smaczniejsze, to jestem gotowa. Ugh, co za paskudztwo. Dobra, muszę wziąć się w garść. I... Co wy tam robicie? Przestańcie się ze mnie nabijać. I tak mi źle. Jill, naprawdę chcesz jeść swoje psie jedzonko bez sztućców? No weź chociaż łyżkę. Dzięki, En, tak będzie łatwiej. Od jednej łyżki nic mi się nie stanie. Nic mi się nie stanie. Aj, co za paskudztwo. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no!
Naprawdę myślicie, że ja to zjem? Dobra, spróbuję, ale tylko dla was, bo we mnie wierzycie. Włożę do buzi wszystko naraz. I mamy to. Po sprawie. Brawo, jestem dumna. Została